Jest 17:30. Będę się tak dziwnie patrzył, bo mam notatki tutaj, tu mam swoją twarz, a tu mam mikrofon, rzecz jasna, więc oczywiście zgubiłem gdzieś długopis. Ale nieważne, poradzimy sobie bez długopisu. Moi drodzy, ja się nazywam Z, jestem członkiem takiej grupy kreatywnej, która się nazywa Lans Macabre. Oprócz tego prowadzę taki kanał wraz z Wojtkiem Rzadkiem i z Pawłem Jurglem Skałą, który się nazywa erpegowy Yak i zasadniczo gadamy sobie o RPszkach. I w Lans Macabre i na RPGowym Jaku. Dzisiaj chciałem z wami pogadać na temat konwencji jako takiej, ale przede wszystkim o tym, w jaki sposób wykorzystywać konwencję na maksa. Ale żeby sobie, jak wykorzystywać konwencję na maksa w trakcie sesji. Więc zanim będę mógł sobie do tego przejść i tak gdzieś poruszyć ten temat bardziej konkretnie, muszę na początku trochę poprzynudzać na temat tak zwanych szczegółów różnych, bo to będzie nam ważne, bo bardzo nam potrzebne, żebyśmy wiedzieli, na czym wspólnie stoimy. O, w ten sposób powiem. I w ogóle zanim cokolwiek zacznę, to ja powiem coś następującego. Z mojej perspektywy nie ma jednej słusznej metody grania, jednej słusznej metody prowadzenia gier fabularnych. To, co natomiast chcę powiedzieć, to jest to, że są pewne uniwersalne doświadczenia, które jeśli tylko i wyłącznie podejdziemy do nich z otwartą głową, to jesteśmy w stanie z tych wspólnych doświadczeń skorzystać i tak naprawdę przełożyć dowolne patenty i dowolne narzędzia, których używamy przy jakimś konkretnym stylu grania do innego stylu grania, który nam bardziej pasuje i który bardziej preferujemy. Ja osobiście podchodzę do RPG-ów bardzo mocno z perspektywy fabuły. Ona jest dla mnie kluczowa, jeśli chodzi o kwestię rozgrywki. I dlatego między innymi oczywiście współtworzona fabuła, bo nie interesuje mnie super zmyślna przygoda wymyślona przez mistrza gry, w której bohaterowie gracze nie mają nic do roboty i sesja nie ma stawek i tylko i wyłącznie skaczą od NPC do NPC. Bardziej chodzi mi o sesje, w których to mistrz gry wspólnie z graczami tworzą fabułę. I do tworzenia fabuły potrzebne jest bardzo wiele narzędzi. Niektóre są mniej, niektóre są bardziej ważne. Natomiast ja będę dzisiaj mówił właśnie o konwencji i o tym, jak ją wykorzystywać. Ale właśnie, konwencja. O co chodzi z tą konwencją? Sam termin oczywiście bierzemy z literaturoznawstwa i filmoznawstwa, bo to jest to, gdzie one zostały rozpoznane jako pierwsze, zanim pojawiły się RPG. Znaczy konwencja w filmie i konwencja w książce. Żeby nie gadać tak jakoś super zbyt inteligentnie i nie próbować być jakimś tutaj wykładowcą uniwersyteckim, będziemy mówić ogólnikami. Ja będę mówił ogólnikami i będę upraszczał rzeczy, żeby to było bardziej komunikatywne, a nie żeby to było jakoś super, super bystre czy coś takiego. Więc mówiąc o konwencji, mówimy o elementach, które znajdują się w fabule i estetyce, które definiują nam to, czym dana sesja w naszym przypadku jest, przenosząc oczywiście pewne elementy z literatury czy z filmu. I konwencja jako taka jest pewnego rodzaju metakodem, którym się posługujemy w trakcie komunikacji, bo to jest kluczowe. To jest komunikacja. Sesja jest o komunikacji de facto. Między graczami a mistrzem gry, między grającymi, bo też mówmy grającymi. I teraz z mojej perspektywy konwencja, którą sobie weźmiemy, którą sobie zdefiniujemy na potrzeby naszej sesji, jest jednym z bardziej kluczowych narzędzi komunikacyjnych, ponieważ to, w jaki sposób my postrzegamy sesję, w jaki sposób postrzegamy fabułę, w jaki sposób angażujemy się w rozgrywkę, jest super subiektywne, jak zapewne każdy sobie zdaje z tego sprawę. Jak nie, to właśnie o, revelation. Jest to subiektywne, a ta subiektywność wynika przede wszystkim z tego, że używamy takiego dynksu, że tak powiem, który się nazywa schematami narracyjnymi. Schematy narracyjne to jest takie coś, co mamy w siebie wbudowane, co się w nas tworzy tak naprawdę od samego początku, jak tylko jako istoty ludzkie zaczynamy kminić i zaczynamy łączyć ze sobą fakty, ponieważ ludzki umysł w sposób bardzo naturalny myśli za pomocą fabuł i dodaje sobie narrację. Jak ktoś miał dzieci albo obserwował dzieci, które się bawią, dzieci bardzo szybko wymyślają sobie historię do zabaw, które robią, nawet jeżeli sama zabawa w sobie nie posiada żadnej fabuły. To dzieci bardzo szybko biorą klocki, tworzą z tych klockowych postaci jakichś bohaterów i odgrywają między nimi sceny albo wydarzenia. Bo w ten sposób się komunikujemy i w ten sposób łatwiej nam zrozumieć. Więc schematy narracyjne są tą matrycą, poprzez którą postrzegamy rzeczy. I ponieważ schematy narracyjne wynikają z naszych doświadczeń, z naszego backgroundu, z tego, jak zostaliśmy wychowani, w jakiej kulturze się wychowywaliśmy, ale także z edukacji, ze wszystkiego, tak naprawdę, jakby, bo schemat narracyjny cały czas się zmienia i ewoluuje, to on jest takim bardzo subiektywnym sposobem postrzegania rzeczywistości, postrzegania fabuł.
I teraz, jeżeli nie będziemy korzystać z konwencji, a korzystamy z niej w gruncie rzeczy w sposób bardzo naturalny jako ludzie, jesteśmy w stanie te dwa bardzo subiektywne sposoby postrzegania, czyli dwa schematy narracyjne dwóch różnych osób, powiedzmy czterech, załóżmy, że gramy sesję, gdzie jest mistrz gry i trzech graczy, więc mamy cztery różne schematy narracyjne, które mielą sobie tą fabułę, którą wspólnie tworzymy. To dzięki konwencji, jeśli mamy ją dobrze zdefiniowaną, to jesteśmy w stanie znacznie płynniej się komunikować i znacznie lepiej rozumieć to, co się między nami dzieje na sesji. I nie robić rzeczy, jak to się mówi, od czapy. Czyli nie podejmować działań, albo nie deklarować działań, albo nie opisywać wyników działań, czy nie wprowadzać elementów do fabuły, które będą nam się wydawały niewiarygodne. Bo to jest kolejny element, na który należy zwrócić uwagę. Ponieważ konwencja, i to jest duże uproszczenie, stoi w dużej mierze na straży naszego poczucia wiarygodności fabuły, w której partycypujemy. I co mam na ten temat, co mam na myśli w tym temacie? Ja sobie zerknę na Discorda, czy tam się coś nie dzieje, nic się nie dzieje, dobra. Co mam na myśli, mówiąc o tej wiarygodności? Wiarygodność nie jest realistycznością, bo to jest drugi termin. Rzeczy, które są realistyczne, są realistyczne z naszej subiektywnej perspektywy, ponieważ również wynikają z naszych doświadczeń, ale także z popkultury, z której czerpiemy. To znaczy poczucie realizmu, dokładniej rzecz biorąc, nie? Jeśli oglądamy film, czy oglądamy, czy czytamy książkę i dzieje się w tej książce czy filmie, na przykład wyobraźmy sobie, że jest to film i bohater otrzymuje postrzał i on dalej po tej kuli biegnie. To w zależności od tego, jaki jest charakter tego filmu, my dzięki właśnie wyczuciu wiarygodności, a nie realizmu, jesteśmy w stanie zawiesić naszą tak zwaną niewiarę, jeżeli chodzi o kwestię tego, co oglądamy, bo jeżeli oglądamy film, który ma być bardzo takim przyziemnym, trzymającym się realiów konwencji realistycznej w filmie wojennym, to zakładamy, że jak ktoś dostanie postrzał, to się przewraca i umiera, albo gdzieś tam kona. A jeżeli oglądamy jakiś film bardziej sensacyjny z lat 90. czy 80. z Bruce'em Willisem, to zakładamy, że Bruce Willis jest w stanie przyjąć tyle pocisków, ile jest w stanie przyjąć, żeby dojść do końca w swojej historii. Nie? I to też jest wiarygodne dla tej historii, chociaż nie jest realistyczne. Natomiast z tą realistycznością jest to tyle śmiesznie, że ponieważ budujemy ją też poczucie realistyczności, budujemy też bardzo często o to, co czerpiemy z popkultury, tak naprawdę uzupełniamy nasze braki w doświadczeniach, życiowych doświadczeniach, z historii, z tego, co się uczymy, czy z tego, co pochłaniamy jako jednostki intelektualnie żyjące. To mamy też nasze własne subiektywne podejście do kwestii związanych z realizmem. Ponieważ jeżeli ktoś nigdy nie był świadkiem albo nigdy nie przeżył na przykład dostania pięścią w twarz, to może sobie tylko i wyłącznie z filmów, książek czy opowiadań innych ludzi wyobrazić, jak powinna wyglądać cała sytuacja, kiedy ktoś dostaje pięścią w twarz. Nie? Natomiast jak ktoś to przeżył, ma zupełnie inną wizję tego i dla niego inne rzeczy będą bardziej realistyczne. Natomiast właśnie po to jest nam wiarygodność, ponieważ wiarygodność wynika z konwencji i dzięki temu, że korzystamy z konwencji i myślimy o konwencji w trakcie pochłaniania fabuł, tutaj mówię oczywiście o filmach czy o książkach, ale to jest również na sesji, ponieważ patrzymy na te rzeczy przez pryzmat właśnie konwencji, to postrzegamy je, to szukamy, jak nasz umysł szuka wiarygodności, a nie realizmu. Częściej. Oczywiście są ludzie, którzy bardzo mocno są ugruntowani w potrzebie poczucia realności, więc łatwiej jest im zbaczać w stronę niemyślenia o rzeczach za pomocą konwencji, ale nie próbując nikogoś urazić, jest to pewien rodzaj wyuczonej dysfunkcji. Ale tutaj na marginesie powiem, ponieważ z poczuciem konwencji i z umiejętnością się jej posługiwania jest jak z unoszeniem się na wodzie, jazdą na nartach czy jazdą na rowerze. W gruncie rzeczy, jeśli nie kombinujemy i nie próbujemy, użyję takiej brzydkiej anglojęzycznej kalki, overthinkować tego zjawiska, to w sposób bardzo naturalny jesteśmy w stanie podstawowe elementy danej rzeczy, którą robimy, po prostu robić. Nie? Jeżeli mamy dziecko, które zaczepia po raz pierwszy narty, to jeżeli nie ma jakiejś wrodzonej dysfunkcji, która mu przeszkadza, to ono bardzo szybko zorientuje się, co ma zrobić ze sobą i jak ma jechać. Jasne, potem będzie szlifowało swój warsztat i będzie się uczyło jeździć lepiej, bardziej bezpiecznie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast pryncypia jazdy na nartach bardzo szybko sam sobie wyrobi. Natomiast wielokrotnie widziałem ludzi, którzy zabierają się za jazdę na nartach mając lat 30, 40 i strasznie im nie idzie, ponieważ zaczynają super kombinować. Okej, to ja muszę, jak skręcam w lewo, to muszę tak obrócić płozę, tutaj muszę tam coś zrobić z rękoma, muszę ułożyć jakoś odpowiednio biodra i ponieważ bardzo mocno się zastanawiają nad tym, co robią, nie czują tego. Bo tak jest trochę z konwencją, konwencja się trochę czuje. I teraz Ten wstęp był nam potrzebny do tego, żeby przejść dalej w temacie i żebyśmy zdawali sobie sprawę z tego, że dzięki konwencji, dzięki poczuciu konwencji jesteśmy w stanie z tego subiektywnego języka naszego wewnętrznego komunikować się z ludźmi na zewnątrz i mieć semi-obiektywne narzędzie komunikacji. I teraz po co nam to jest? A jest to nam po to, żeby... Ja się napiję, przepraszam, ale muszę. Jest to nam po to, żeby nie wsadzić w błoto, jak to się mówi, i nie robić błędów. Nie popełniać błędów, a nie tyle co błędów, co nie robić komuś wbrew, nie robić czegoś źle. To są złe słowa. Ale no zaraz jak będę dawał jakieś przykłady, to czy ogólnie bardziej zarysował sytuację, mam nadzieję, że wyjdzie to bardziej klarownie. Bardzo często się zdarza, że i tutaj dam taki przykład i niech to będzie przykład z sesji w klimacie, w konwencji horroru, że mistrz gry, jeżeli mamy taki rodzaj gry, w której to mistrz gry sobie wymyśla rzeczy, ja patrzę, tam jakieś komentarze mi się wyświetlają. O, tutaj są, widzę, jakieś komentarze, ale to nic do mnie i tutaj też nic nie dzieje. Dobra, wracam. Mistrz gry po sesji mówi, o, gracze zrobili coś takiego bez sensu, bo tam był trop, który ja im dałem, a oni tam nie poszli, a powinni tam pójść, bo tam była fabuła. I teraz to jest błąd koncepcyjny, ale to może być w sensie błąd koncepcyjny, jeśli chodzi o kwestię przygody, ale może być to też kwestia braku komunikacji, jeżeli chodzi o kwestię konwencji. I teraz przykład Zewu Cthulhu na przykład. W Zewie Cthulhu mamy sobie badaczy tajemnic. I w konwencji tego systemu jest bardzo mocno zakodowane, że badacz bada. I to jest i z takiego założenia w sposób naturalny wychodzi mistrz gry, przygotowując przygodę do Zewu Cthulhu. To znaczy, załóżmy, że chcę, żeby przygoda zaczęła się od tego, że badacze natrafiają na dziwne, zdeformowane ciało. I teraz wychodzi z tego założenia, ponieważ konwencja Lovecraftowska i konwencja tego kosmicznego horroru mówi o tym, że bohater natrafia na coś dziwnego i chce to wyjaśnić. Natomiast jeżeli gracze na dziwne, zdeformowane ciało odpowiedzą: nie interesuje mnie to, boję się, idę stąd, próbuję znaleźć jakiś lokal, chcę iść spać, to znaczy, że nie posługują się konwencją. I to znaczy, że nie mają prawa się skomunikować z mistrzem gry i skomunikować się wewnętrznie w fabule, którą wspólnie tworzą, ponieważ jedni grają konwencję, w sensie mistrz gry gra konwencję Lovecraftowskiego horroru, a reszta graczy ewidentnie gra konwencję bliskich życia okruchów, okruchów życia. Nie? I chcą bardziej sobie pograć ich alter ego w realnym świecie, którym robią, jedzą kanapki i robią tak zwaną jajówę, czyli lubią sobie posiedzieć i poroleplayować tak po prostu.
I są takie konwencje, gdzie taka jajówa siada, ale są takie konwencje, gdzie ona nie siada. Więc po to jest nam potrzebne, żeby uniknąć takich sytuacji, w której na poziomie meta są problemy z komunikacją między graczami grającymi tak naprawdę. Ja nie chcę mówić między graczami a mistrzem gry, tylko między grającymi, bo tak jest ich znacznie z mojej perspektywy lepiej postrzegać. I teraz tak, żeby nie przeciągać i mówić dalej. Żeby móc skorzystać z konwencji na maksa, żeby móc ją wykorzystać na maksa, przede wszystkim musimy umieć ją zidentyfikować. I tutaj nie ma krótkiej drogi do identyfikacji. Bardzo dobrą metodą jest przede wszystkim zapoznać się z grą, w którą chcemy grać, ponieważ większość współczesnych gier bardzo otwarcie mówi o konwencji, w której jest napisana. Starych zresztą też, ale czasem bardziej trzeba wyczytać, jak ta konwencja wygląda. Ale większość gier próbuje o tej konwencji mówić na samym początku. Na przykład Obcy gra fabularna bardzo łatwo i bardzo szybko na pierwszych stronach klaruje, o czym jest, jaka jest konwencja tej rozgrywki, jakie są jej elementy, co będzie się działo w fabule, jakie elementy powinny znajdować się w fabule i jakie elementy powinny znajdować się w bohaterach i w jaki sposób bohaterowie powinni nawiązywać interakcje ze światem, żeby wypełnić fabułę, w której ta gra została wymyślona. Więc pierwsze, co musimy zrobić, to ustalić konwencję, w której będziemy grali. I to wcale nie oznacza, że nie możemy tej konwencji zmieniać, wcale nie oznacza, że nie możemy w tej konwencji robić różnego rodzaju twistów. Natomiast to, co jest ważne, to jest to, żeby ją mieć zdefiniowaną, bo dzięki temu będziemy w stanie... Trzeba coś wiedzieć, trzeba się na czymś znać, żeby móc to zmieniać. Z mojej perspektywy tak to wygląda. Druga rzecz. I oczywiście bardzo dobrym narzędziem, jeżeli chcemy sobie eksperymentować i grać na przykład na mechanikach otwartych typu FU, typu Fate, czy po prostu brać sobie Year Zero Engine i na nim sobie kombinować jakieś swoje własne uniwersa i tworzyć swoje własne pomysły na gry. Warto jest sobie też poczytać w internetach czy w literaturze źródłowej o cechach głównych konwencji, w której chcemy sobie prowadzić. Nie? Jeżeli chcemy sobie poprowadzić konwencję pulpową lat 80. i 90., to możemy sobie poczytać o konwencji, w jakiej został napisany Indiana Jones albo zostały napisane Gwiezdne Wojny, tutaj lata 70., ale już mamy tą konwencję, nie? I warto jest tych elementów się nauczyć, poczytać sobie o nich i posiadać tą wiedzę. Niestety nie ma w tym przypadku drogi na skróty. Drugim elementem, który nas interesuje, na który warto zwrócić uwagę, kiedy chcemy wykorzystywać konwencję na maksa, to jest Zdiagnozować, które elementy mechaniki gry, w którą chcemy grać, wspierają konkretne elementy konwencji. I teraz znowu udamy się do przykładu i będę mówił, o co chodzi na kwestii na przykładzie. Bierzemy sobie obcego gra fabularna. Obcy gra fabularna jest w konwencji filmów i tak naprawdę książek o obcym, o aliensach. I teraz elementami charakterystycznymi dla tej konwencji, tego specyficznego rodzaju kosmicznego horroru, to jest przede wszystkim izolacja bohaterów, to jest obce, nieludzkie i tak naprawdę pozbawione ludzkich cech zagrożenie, i to takie agresywne zagrożenie, zmaganie się z tym zagrożeniem w warunkach nieprzychylnych dla organizmów żywych. Jak sobie zobaczymy książki, czy zobaczymy sobie filmy o obcym, to zazwyczaj dzieje się to w kosmosie, na jakiejś bardzo trudnej do przeżycia planecie, gdzie poza habitatami jest super wiatr, gradobicie i w ogóle masakra, jak na przykład w dwójce, czy jest to jak w trzeciej części Obcego więzienie, które tak naprawdę można spędzać tylko i wyłącznie w zamkniętej przestrzeni, a poza jest absolutna dzicz i chaos i trudno powiedzieć cokolwiek tam można, że tam się nie da przeżyć. Więc bohaterowie muszą być zamknięci na jakiejś bardzo konkretnej przestrzeni. Wiadomym jest to, że w gruncie rzeczy częścią tej konwencji jest to, że bohaterowie są mniej bądź bardziej specjalistami w różnych dziedzinach, wokół których zbudowany jest temat. Nie? Mamy ósmego pasażera Nostromo, mamy tam różnych załogantów, którzy mają różne kompetencje. Nawet w drugiej części Obcego, gdzie większość bohaterów jest kosmicznymi Marines, oni też mają różne kompetencje, bo ktoś biega ze smartgunem, ktoś jest dowódcą, ktoś jest tam sierżantem i tak dalej, więc oni mają różne kompetencje. I teraz jak spojrzymy sobie na mechanikę i spojrzymy sobie na kwestie związane z tym, co jest napisane w grze Obcy, to zauważymy, że te wszystkie elementy tej konwencji, które wymieniłem, są w tej mechanice. Konwencja jest mocno zabójcza. Okej, dobrze. Więc jeszcze tak naprawdę 2-3 minuty. Konwencja jest dosyć zabójcza, bohaterowie łatwo umierają, stres jest bardzo dużym czynnikiem, jest bardzo dużo elementów w mechanice mówiące o zagrożeniach z zewnątrz, nie tylko obcym i tak dalej, i tak dalej. Bohaterowie mają bardzo konkretne archetypy. Więc to też jest element, który jest dosyć kluczowy, jeśli chodzi o kwestię tego, jak to jest zbudowane. I teraz, kiedy wiemy, jakie są elementy konwencji i wiemy, które elementy mechaniki wspierają tę konwencję, zostaje nam tak naprawdę zrobienie dwóch rzeczy. Pierwsza to jest spotkać się na sesji 0, czyli takiej sesji, na której nie będziemy jeszcze grali, albo będziemy grali trochę, ale przede wszystkim będziemy obgadywać rzeczy i przedstawić sobie te wszystkie elementy konwencji. Żeby mistrz gry i gracze wspólnie, wszyscy grający, zdawali sobie sprawę z tego, w co grają.
Nie? Żeby wiedzieli, że to będzie gra o przetrwaniu w przypadku obcego. Będziemy raczej uciekać od obcych, a nie do nich strzelać. Będziemy próbować się uratować i uciec. Ponieważ głównie bohaterowie w obcym uciekają. Te konfrontacje się tam zdarzają, ale przede wszystkim chodzi o uciekanie. Jak spojrzycie na pierwszego, drugiego, trzeciego czy czwartego obcego, tam bohaterowie zawsze uciekają. To nie jest dążenie do konfrontacji, tylko to jest ucieczka, a konfrontacja podąża sobie za bohaterami. I kolejna sprawa, jak już sobie omówimy na sesji 0 i będziemy widzieć, że mamy zaznaczone w punktach, o czym jest ta konwencja, w której będziemy grali. Drugą rzeczą jest zbudowanie bohaterów graczy dokładnie pod konwencję, w której będziemy grali. Żeby ci bohaterowie graczy właśnie wspierali dodatkowo jeszcze tym, jacy są i jak są skonstruowani i pod względem mechanicznym, i pod względem fabularnym, żeby wspierali tę konwencję. Więc jeżeli zakładamy, że będziemy grali sesję obcego w konwencji zbliżonej do drugiej części obcego, to zdajemy sobie sprawę z tego, że tam będzie sporo walki, sporo strzelania, będą elementy, w których będą potrzebne jakieś dodatkowe umiejętności techniczne i tak dalej, więc na pewno będzie to sesja mniej przygotowana dla bohaterów, którzy są przede wszystkim nastawieni na przykład na socjal. I tak dalej, i tak dalej. Więc warto jest wiedzieć o tym, co będziemy grali i zbudować bohaterów pod to, żeby oni tę konwencję wspierali. O, dziecko mnie wzywa, więc jeszcze minuta i będę kończył. I tak naprawdę, tak jak mówię, to już jest w gruncie rzeczy wszystko, co chciałem powiedzieć na temat tego, jak wykorzystać konwencję na maksa, ponieważ żeby móc ją wykorzystać na maksa, trzeba ją grać. Rzadko kiedy uda nam się wypełnić konwencję danej rozgrywki za pierwszym razem, zwłaszcza jeżeli wszyscy grający podchodzą do systemu po raz pierwszy. Natomiast to jest dokładnie tak jak z jeżdżeniem na rowerze, czy z graniem, czy z jeżdżeniem na nartach, czy z graniem na jakimkolwiek instrumencie. Praktyka czyni mistrza i pozwala nam coraz łatwiej, coraz szybciej wchodzić w pewne elementy. To, co jest kluczowe, to jest to, żeby to wszystko wypełniać, żeby się nie wyłamywać, żeby nie robić rzeczy wbrew konwencji. Nawet jeśli uznamy, że to fajnie zrobić coś takiego, co będzie subvert the expectations, jak to się mówi brzydko z języka angielskiego, zanim będziemy robić jakieś chocki, klocki, będziemy robić jakieś dziwne twisty związane z konwencją, najpierw sobie ją ograjmy, najpierw sobie dobrze, dobrze zdiagnozujmy i zrozummy, na czym ona polega. I to tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że ten krótki materiał 25-minutowy był dla Was wystarczająco satysfakcjonujący. I co? Ja Wam serdecznie dziękuję w takim wypadku i będę się zwijał i może jeszcze wrócę na ten konwent i coś zobaczę samemu, jakąś inną prelekcję. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się cieplutko. Hej, hej.